Mamy 16 czerwca, za 2 minuty godzina 12 w południe. <clears throat> Upał jest niemiłosierny i bardzo dobrze. Natomiast jadę sobie taką zacienioną leśną szosą. Niezbyt ruchliwą, aczkolwiek szybką, jak widać. I to też bardzo dobrze. I postanowiłem, chociaż lekko wieje, więc pewnie mimo włączenia redukcji szumu wiatru w kamerze, pewnie jakieś szumienie się pojawi. Postanowiłem nagrać Wam dzisiaj kolejny odcinek spod kapelusza, ale tym razem spod kapelusza dotyczący stricte wyprawy, a nie życia ogólnie. Otóż kilka dni temu pozwoliłem sobie na taki, w moim przekonaniu, żarcik, w którym na początku filmu poprosiłem widzów, którzy nie oglądają filmów do końca, żeby napisali mi dlaczego. Nie była to żadna forma wyrażania żalu z tego powodu lub coś w rodzaju. Czysta, żywa ludzka ciekawość, ponieważ jako twórca kanału dysponuję wieloma danymi statystycznymi na temat jego oglądalności i dane te są takie dziwne, dlatego pomyślałem sobie, bez większej oczywiście nadziei, że kilka nawet odpowiedzi na to pytanie mogłoby mi pozwolić zrozumieć pewne fenomeny rządzące oglądalnością na moim kanale. Oczywiście efekt był taki, że film ten ma zdecydowanie największą ilość komentarzy w ostatnim czasie. Komentarzy bardzo przyjemnych, miłych, ciepłych, budujących i dających chęć do kręcenia i publikowania kolejnych materiałów. Ale nie ma ani jednego komentarza z odpowiedzią na pytanie, które zadałem, czego zresztą się spodziewałem. Był to swego rodzaju żart, swego rodzaju ironia.
Natomiast zostałem mile zaskoczony, ponieważ na moją skrzynkę mailową przyszła jednak wiadomość od pewnego pana, młodego człowieka, jak rozumiem z treści, który krótko i jasno skwitował mój kanał, twierdząc, że jest po prostu nudny. Zasugerowałbym, poobserwował kilka kanałów ludzi podróżujących po świecie, zobaczył, jak one są pełne dowcipu, akcji, brawurowego montażu. No i że niestety przy takiej konkurencji, no to ja raczej nie mam szans. No więc najpierw porozmawiajmy o celach. Otóż, moi kochani, niedługo zrobię kolejnego vloga spod kapelusza, który będzie ogólnie mówił o historii mojego budowania przeze mnie swojej medialności w mediach społecznościowych, na YouTubie i w życiu. Ale dziś tylko króciutko. Czego oczekuję od YouTube'a? Oczekuję od YouTube'a dokładnie tego samego, czego oczekuję od pozostałych mediów społecznościowych, jak również artykułów w prasie, które ktoś tam popełnił na mój temat, czy też programu telewizyjnego, który się pojawił. Otóż oczekuję, że jak największa grupa ludzi dowie się o istnieniu takiego człowieka jak ja, który robi to, co ja robię i który prowadzi taki kanał. Czy w związku z tym zależy mi na dużej oglądalności? Otóż i tak, i nie. Duża oglądalność przekłada się na duże zasięgi, a więc większa liczba nowych ludzi może dowiedzieć się o istnieniu mojego kanału na YouTubie, mojej strony na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Jednak ja nigdy nie miałem ambicji i nadal ich nie mam, by mieć miliony subskrybentów, oglądalność 20 godzin po opublikowaniu filmu na poziomie 200 tysięcy.
Nigdy nie miałem też ambicji, by swoją wyprawę finansować z pieniędzy sponsorów, czy też z pieniędzy, które swoim najlepszym twórcom płaci YouTube. Zdaję sobie sprawę z tego, że jestem, tu cudzysłów, buddyjskim mnichem z misą żebraczą i że to właśnie z tej misy przyjdzie mi żyć i realizować moje przedsięwzięcie. I jest moim ogromnym sukcesem, że jest grono, które mogę oszacować między kilkadziesiąt a kilkaset, ale raczej nie więcej niż 200 osób, które na tą chwilę są z wyprawą, czyli ze mną i moją osobą, związani emocjonalnie i są skłonni w zamian za to, że jadę, że opowiadam, że kręcę te filmy, złożyć się na to, bym mógł żyć, mieć kamerę, naprawić rower, kupić opatrunki i jechać przed siebie. Czy ja mógłbym robić ciekawsze filmy? Nigdy nie uważałem, żeby skromność była jakąś bardzo pozytywną cechą. Zwłaszcza jeśli jest pozorowana, nieszczera i taka polityczna. Więc postaram się powiedzieć to, co myślę. Otóż myślę, że mam wystarczająco dużo wdzięku, charyzmy i talentu, by robić ciekawe, szybkie w montażu, krótkie, przyjemne w odbiorze filmy, czy też pisać takie teksty. Problem polega na tym, że byłyby one w ogromnej mierze reżyserowane lub bardzo, ale bardzo rzadko publikowane. Dlaczego? Otóż, moi drodzy, na pewno wszyscy wiecie, kim był Krzysztof Kolumb. Kiedy wypłynął w swoją podróż na kraniec świata, by szukać zachodniej drogi do Azji, wówczas w większości zwanej Indiami, to absolutnie musiało być to w jego życiu wydarzenie wyjątkowe i spektakularne, budzące ogromne jego emocje. Ponieważ podróż ta trwała, jak się później okazało, tylko 2 miesiące, a przygotowania do niej, ilość osób, które musiał poruszyć, do których musiał dotrzeć, by ktoś sfinansował te 3 łupinki, na których przepłynął Atlantyk, była tak duża, że sama podróż okazała się znikoma. A jednak chyba nikomu z nas nie przychodzi do głowy, że nie było to największe, najbardziej spektakularne wydarzenie w życiu Kolumba. No i teraz wyobraźmy sobie, że Krzysztof Kolumb ma ten niesamowity przywilej, który mam ja, i oprócz prowadzenia dziennika pokładowego, który ma swoją formę, może kręcić codziennie film z życia na Santa Marii, którą płynął na zachód. Oczywiście w czasie tej dwumiesięcznej podróży wydarzyło się zapewne kilka rzeczy wartych oka kamery. Pytanie, czy zdążyłby ją włączyć. Natomiast jestem głęboko przekonany, że po pierwszej euforii i takim ogromnym podnieceniu związanym z samym pozyskaniem statków i wypłynięciem, dni Kolumba były do siebie bardzo, ale to bardzo podobne. Ja oczywiście teraz upraszczam to bardzo, ale myślę, że jak co dzień rano wypatrywał lądu przez swoją lunetę, jak co dzień przekonywał coraz mniej chętną do współpracy i coraz bardziej wystraszoną załogę. A pamiętajmy, że to były czasy, w których wielu z nich wierzyło, że płynąc tak ciągle na zachód, w końcu muszą spaść z płaskiej ziemi. A więc wiele, wiele czasu każdego dnia Kolumb zapewne poświęcał na łagodzenie frustracji i buntowniczych zapędów w swojej załodze.
W tym miejscu moja kamera, moi drodzy, postanowiła przerwać nagrywanie na krótkich kilka sekund. Dosłownie brakuje kilku słów. Zapewniam was, że materiał był nakręcany non-stop, bez cięć. Lecimy dalej.
Poza prozą życia, jaką są posiłki, toaleta, Leżał i rozmyślał nad tym, czy jego podróż zakończy się tym, czego oczekuje. I wiecie co, kiedy po 2 miesiącach dopłynął w końcu bodajże na Haiti, którą nazwał Hispaniola, <clears throat> to zapewne cieszył się, że dotarł do lądu, ale nawet radość z tego, że odkrył nowy kontynent, przynajmniej w pierwszej fazie została mu odebrana, bo nie był tego świadom. Filmy Kolumba z wyprawy na nowy ląd byłyby prawdopodobnie nudne, gdyby miały być prawdziwe. I spójrzcie, wielu z Was pewnie widziało film fabularny o wyprawie Kolumba i o ile dobrze pamiętam, to znaczną część tego filmu zajmują przygotowania, które skompresowane do kilkunastu minut w filmie trwały tak naprawdę lata. Sama dwumiesięczna podróż stanowi środek tego filmu i trzon, ale nie jest specjalnie długi. I koniec tego filmu dotyczy tego, co działało się, gdy dopłynął. I tu również bardzo długi okres czasu skompresowany jest w kilkunastu minutach. Czemu ja wam to wszystko opowiadam? No, żeby uświadomić wam, że stoję przed następującym wyborem. Albo robię często bardzo dosyć, bo nie jest bardzo, ale dosyć szczegółowy materiał o moim codziennym życiu, w którym czekanie na fajerwerk będzie zajmowało wam oglądającym często tygodnie, albo będę umieszczał film co tydzień, co półtora, w którym te kilka ciekawszych momentów ze żmudnej podróży na rowerze będę mógł zmontować w 5-6 minutowy, pełen akcji klip. No albo trzecie wyjście, Zacznę reżyserować, czyli tworzyć sytuacje, prowokować je, opowiadać, wymyślać i stworzę długi, może ciekawszy, może bardziej żywiołowy serial, który jednak będzie swego rodzaju fikcją, swego rodzaju opowieścią moją na temat mojej własnej wyprawy. Szybko zamieniłoby się to w opowiadanie o czymś, czego może ja bym i chciał i oczekiwał i fajnie by było, gdyby tak było, a przestałoby być opowieścią o prawdzie. Dlatego zachęcam wszystkich Was do tego, byście pisali do mnie, czego oczekujecie. Natomiast na tą chwilę, czytając Wasze komentarze, między innymi pod jednym z ostatnich filmów, w którym dopuściłem się tej niewinnej prowokacji, muszę stwierdzić, że ci z Was, o których mówiłem już wcześniej, a więc stosunkowo nieliczna, ale jakże mi oddana, wierna grupa, chce, by te filmy były jak najczęściej, by może ich jakość się poprawiała, ale forma jednak pozostała taka jak jest. I to chyba też odpowiada najbardziej mi, więc nadal będę kręcił nudne filmy o nudnym procederze, jakim jest jechanie na rowerze wśród takich pól. Tak wygląda moje życie w 90%. Ot po prostu jadę sobie, rozmyślam i gadam do kamery. Powodzenia!